Witam serdecznie wszystkie koziorożce, koziorożce słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2022 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? 5 kwietnia Wenus, planeta pieniędzy, planeta miłości, planeta przyjemności, wchodzi do znaku Ryb, ustawiając się w korzystnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku. 15 Mars, planeta energii działania, również wejdzie do Ryb i również ustawi się w korzystnym aspekcie. Będzie dużo rozmów, dużo się będzie działo. Tutaj możecie nawiązać znajomości, przyjaźnie, kontakty z ludźmi, z którymi będziecie czuli się bardzo dobrze. Oprócz tego 11 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, planeta współpracy, handlu, wchodzi do znaku Byka, ustawiając się w trygonie, czyli w cudownym aspekcie do waszego znaku. 20 wchodzi tam Słońce, czyli czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego ja dążę. Uaktywniają te dwie planety waszą kreatywność, wasze talenty, waszą pomysłowość. Chcecie się bawić, chcecie czuć się przyjemnie, chcecie realizować siebie, pięknie wyglądać. Będziecie czuły się bardzo kobieco, mężczyźni bardzo męsko. Będziecie stawiali na przyjemności, na wygodę, na to, żeby było miło i sympatycznie. Teraz rozpoczniemy od początku, ponieważ już 1 kwietnia odbywa się nów Księżyca w znaku Barana. To jest pierwszy nów w tym roku astrologicznym. Dla Was w trudnym aspekcie kwadratury, tak? Tutaj na pierwszy plan wychodzą sprawy waszego domu, waszej rodziny, być może tutaj jakieś konflikty, jakieś trudne decyzje trzeba podjąć, tak? Być może, nie wiem, dzieci będą się chciały usamodzielnić, możecie to przeżywać, albo będziecie myśleli o budowie nowego domu, o przeprowadzce. Tutaj ten nów może być dla Was trudny, tak? 5 kwietnia trudny dzień, Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w wodniku, chce być niezależny, nie chce ograniczeń. Spotyka się z Saturnem, właśnie planetą ograniczeń. U Was dotyczy to pieniędzy zarabianych przez Was. Więc tutaj jakieś ograniczenia. Tutaj szliście, myśleliście, że będziecie niezależni, być może myśleliście o własnym biznesie. Tutaj nagle coś się zablokuje, tak? Możecie nie mieć na to wpływu, ale nie denerwujcie się. To trzeba przeczekać. 4, 5, 6. Tym bardziej, że 5 również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku ryb i zaczyna Was wspomagać.
Więc przeczekajcie, później będzie lepiej. Już 11 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy z innymi, wchodzi do znaku Byka i ustawia się w trygonie do waszego znaku, tak jak powiedziałam. Świetny czas na ekspresję, na realizowanie swoich marzeń, swoje pasje, wdrażanie w życie, otwieranie własnych działalności. Tutaj macie szansę to, co rozpoczniecie, zainicjujecie, że będzie na lata, tak? Później 12 kwietnia odbywa się cudowne, wspaniałe połączenie Jowisza, planety szczęścia, rozwoju, ekspansji z Neptunem, planetą duchowości, planetą spełnienia marzeń, planetą artystów. I to połączenie jest w sekstylu do waszego znaku. Mówi o waszym najbliższym otoczeniu, o komunikacji na głębokim poziomie z ludźmi, o tym, że będziecie czuli się cudownie, rozmawiając z innymi, wymieniając się poglądami, być może jakieś kursy, szkolenia, jakiś rozwój duchowy, to wszystko wam sprzyja. 15 kwietnia również Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do znaku Ryb, ustawiając się w sekstylu do waszego znaku. Więc tutaj dużo będzie się działo, dużo rozmów, ale takich, wiecie, na głębokim poziomie. Poznanie ludzi, którzy żyją być może duchowością, artystów, ludzi, którzy mają swoje pasje, którzy się temu oddają z serca. 16 kwietnia odbywa się pełnia księżyca w znaku Wagi. U was dotyczy waszej kariery, waszego powołania zawodowego. Pełnia jest w trudnych aspektach do waszego znaku. Dotyczy waszej kariery, waszego domu i was. Więc tutaj pełnia jest dobrane zakończenie. Być może zakończycie coś. Zdecydujecie się zakończyć coś, co jest dla was trudne, co wam nie pomaga, co was ogranicza, co czujecie, że nie jest dla was dobre. 18 kwietnia ciekawy dzień, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, łączy się z Uranem, planetą rewolucji. Czyli tutaj mogą... To wszystko odbywa się w bardzo dobrym aspekcie trygonu do waszego znaku, więc nowe pomysły, nowo poznani ludzie, nowe jakieś przedsięwzięcia, które mają szansę jakby zostać z wami na lata, przynieść wam pieniądze. I jeszcze będziecie odczuwali radość to robiąc. Czyli ten 18 daje wam nowe możliwości. Jeszcze podczas tego dnia Merkury jest w dobrym aspekcie z Wenus, planetą miłości, planetą pieniędzy. Wenus jest w dobrym aspekcie do Urana, planety rewolucji, więc nowe przedsięwzięcia jak najbardziej.
Jest tu jeden myk, ponieważ podczas tego dnia Słońce jest w trudnym aspekcie do Plutona w waszym znaku, tak? Czyli tutaj będzie trzeba coś zakończyć, z czegoś zrezygnować, zmienić być może myślenie, albo swoje cele, albo to, w jaki sposób do czegoś dążyliśmy. Więc z czegoś trzeba będzie zrezygnować, coś zostawić, coś odpuścić. Mocno najbardziej będą to odczuwały koziorożce z ostatnich 3 stopni znaku, tak? Tutaj dużo się może dziać. I 20 kwietnia Słońce wchodzi do Byka, dołączając do Merkurego, który już tam jest, do Urana, wszystko w trygonie do waszego znaku, więc tutaj naprawdę realizacja marzeń, rozwijanie swoich potencjałów, nowe możliwości, również romanse, zabawa, przyjemności, inwestowanie w siebie, tak? Po to, żeby czuć się spełnionym. To wszystko w tym miesiącu Wam się uda. Później 27 kwietnia jeszcze Wenus, planeta miłości i pieniędzy, łączy się z Neptunem, planetą, tak jak mówiłam, duchowości, planetą artystów, planetą rozwoju. To wszystko w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Twojego znaku. Mówię o najbliższym otoczeniu, że będziesz się czuła dobrze z ludźmi w najbliższym otoczeniu. Kontakty, które przyniosą Ci wiele satysfakcji, miłości. Będziesz czuła się kochana, zaopiekowana. Być może będziesz opiekowała się innym, pomagała innym ludziom i czerpała z tego radość. 29 kwietnia Pluton, planeta transformacji, planeta przemiany, wchodzi w ruch wsteczny, w którym będzie aż do 8 października. Jest to w Twoim znaku, tak jak powiedziałam, najmocniej wpływa na osoby z ostatnich 3-4 dni znaku, tak? Czyli u nich jeszcze pewne rzeczy muszą umrzeć, żeby coś się narodziło na nowo. Tutaj widzę jakieś trudności, tak? Trudności tu jakby na tranzytach Plutona trzeba iść po prostu, jak to mówię, płynąć z falą. Im bardziej będziesz się opierać, tym mocniej odczujesz ten tranzyt, tak? Więc tutaj jeszcze część koziorożców będzie miała dużo zmian, pewne rzeczy trzeba zakończyć, zamknąć, w pewnym sensie po to, żeby narodzić się na nowo. I 30 kwietnia, koniec miesiąca bardzo intensywny i aktywny. Po pierwsze, odbywa się nów w znaku byka, czyli Słońce i Księżyc łączą się w znaku byka z częściowym zaćmieniem Słońca, czyli sprawy przeznaczeniowe u Was w trygonie, słuchajcie. Czyli Wy możecie poznać kogoś, coś rozpocząć, co Wam jest przeznaczone, tak? To jest idealny nów dla Was na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, tak? Podczas tego dnia Wenus, małe szczęście, łączy się z Jowiszem, dużym szczęściem, czyli planeta miłości, planeta pieniędzy, przyjemności, łączy się z planetą rozwoju, ekspansji, więc tutaj to, co zaczniecie, będzie Słońce i Księżyc w trygonie, Jowisz i Wenus w sekstylu, czyli wszystko mi sprzyja, wszystko się udaje. Oprócz tego Merkury, planeta komunikacji, wchodzi do Bliźniąt, gdzie czuje się bardzo dobrze. Zintensyfikowane rozmowy, współpraca, dużo się dzieje. Tutaj dotyczy to pracy i życia codziennego, więc słuchajcie, drogie koziorożce. Czas przestać opierać się zmianom, wykorzystać swoje talenty, swoje potencjały, działać, wykorzystać dobrą energię wszechświata, która do Was płynie. Od 11 tak naprawdę wszystko Wam sprzyja. Już Wenus 5, która wchodzi do ryb, rozpoczyna bardzo ciekawy i bardzo pozytywny okres w Waszym życiu. Ja ze swojej strony mogę Wam powiedzieć, żebyście cieszyli się wiosną. Już rozpoczyna się wiosna, dzień jest coraz dłuższy, jest coraz cieplej. Świat budzi się do życia. My również to zróbmy. Wykorzystajmy energię tego miesiąca, gdzie są aż dwa nowie. Tyle wspaniałych połączeń planet, które naprawdę w większości są w pozytywnych aspektach do Ciebie. Przesyłajmy energię miłości, energię dobra, piękna i to do nas będzie wracało. Ze swojej strony dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.